Dzisiaj pierwszego czerwca i moje urodziny. Urodziłam się pierwszego czerwca, był to czwartek, Boże Ciało. I pierwszy raz zaczerpnęłam oddechu w życiu i minęło pięćdziesiąt dwa lata. Jestem Bogu wdzięczna, jestem wdzięczna rodzicom, wszystkim ludziom, których spotkałam na mojej drodze. Jestem bardzo wdzięczna, bo nie wyobrażałam sobie, nie byłam w stanie sobie wyobrazić, jak cudowne życie będę miała, jak wiele rzeczy się ułoży i pomimo wielu trudności i wielu momentów, w których lały, lały się łzy i wiele rzeczy mi nie wychodziło i myślałam, że jestem gorsza i beznadziejna i wiecie, i wielu prorokowała nade mną to, że moje życie się nie ułoży, to dzisiaj w trakcie, w dniu moich urodzin jestem bardzo wdzięczna, bo Bóg wszystko wyprowadził, wszystko ułożył, zbudował we mnie naprawdę tak wiele i zmienił we mnie tak wiele. Czy szukasz pozytywów w swoje urodziny? Czy szukasz radości z twojego życia w twoje urodziny? Czy szukasz tej radości poprzez wdzięczność? Ja szukam. Szukam, doceniam każdą chwilę, każdą osobę. Doceniam y, też te wszystkie trudne rzeczy, które mnie tak wiele nauczyły. Te wszystkie moje upadki, nie dawania rady, które tak wiele mnie nauczyły. Doceniam. Więc niech ten dzień moich urodzin będzie świętem dla wszystkich. Oprócz tego to jest jeszcze Dzień Dziecka. Więc mam ogromną wdzięczność, że pewien entuzjazm, który jest charakterystyczny dla dzieci, jest we mnie. Chociaż jako dziecko bardzo przeżywałam, że moje urodziny są w Dzień Dziecka, bo, no bo świętowaliśmy, chociaż nie, w moim domu nikt nie świętował moich urodzin, ale to było zawsze takie, taki trudny moment, nie? Bo był Dzień Dziecka, urodziny i wiecie co? I nikt nie świętował ani Dnia Dziecka, ani urodzin. Więc i tak czułam się ograbiona, i tak czułam się jakaś taka niespełniona, bo, bo nic się nie działo. A nawet jakby się działo, to i tak dostawałabym tylko jeden prezent na dwie imprezy. Ale dzisiaj na to patrzę inaczej. Dzisiaj patrzę na to, że jestem w stanie sama siebie obdarować, sama sobie uczynić świętowanie, sama pewne rzeczy poukładać. Jestem w stanie, tak? I to, to jest coś, co bardzo, ależ to bardzo mnie cieszy i za co jestem bardzo wdzięczna. Czego Wam życzę w moje urodziny? Byście dostrzegali dobro w swoim życiu, byście dostrzegali ludzi, okazywali im wdzięczność. Żeby tak było. Nie chciejcie czerpać, chciejcie dawać, a to zmieni absolutnie wasze życie.